Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Gdy narcyz widzi, że ruszyłeś naprzód, jeśli odrzucisz narcyza, to będzie to dla niego niekorzystne. Wpłynie to na niego negatywnie. Będzie to dla niego szkodliwe. A narcyz będzie usiłował uniemożliwić twój postęp, twój rozwój. Będziesz zajmować jego przestrzeń umysłową. Może się pojawić u niego nawet obsesja na twoim punkcie. Myśli na twój temat mogą go przytłaczać. Ciągle będzie o tobie mówić, będzie usiłował cię odzyskać lub pojawi się u niego obsesja na punkcie twojego nowego partnera, twojej nowej relacji. Będzie się wyrażał o nim w protekcjonalny sposób. Będzie go krytykować. Narcyz będzie się do niego porównywać. Powie, że jest lepszy, a może nawet usiłować naśladować twojego nowego partnera. Może z nim rywalizować. Narcyz może się zacząć zachowywać jak twój nowy partner. Może zacząć się tak samo ubierać. Gdy tak robi, to jest to jego próba, by cię odzyskać. Jest to próba hooveringu. Musisz zrozumieć i zaakceptować, że narcyz postrzega cię jako swoją własność. Wierzy w to, że jesteś czymś, co należy do niego, że ma do ciebie wszelkie prawa. Narcyz wierzy w to, że zawsze będziesz do niego należeć, niezależnie od tego, co się wydarzy. Jeśli odrzucisz narcyza, a on nie jest na to gotowy, nie jest gotowy na koniec związku, nie jest gotowy na koniec relacji, to wtedy narcyz stanie się bardzo agresywny. Pojawi się u niego obsesja. To coś, co może być bardzo nieprzyjemne i problematyczne. Narcyz myśli, że jesteś jego własnością, że jesteś jego przedmiotem. Uważa, że nikt inny nie może mieć jego własności. Więc gdy go zostawiasz, to narcyz oszaleje i nie ma niczego takiego, co mógłbyś zrobić, by go zmienić. Nawet jeśli jesteś już w związku z kimś innym, nawet jeśli jesteś już w związku z kimś innym od ponad roku, to narcyz w dalszym ciągu będzie myśleć, że do niego należysz. Nadal będzie uważać, że jesteś jego własnością. Narcyz nadal będzie miał na twoim punkcie obsesję. Może pojawiać się pod twoim domem. Może pojawiać się w twojej pracy. Może nieustannie do ciebie wydzwaniać. Może zacząć kampanię oczerniania przeciwko tobie. Może zacząć kampanię oczerniania przeciwko osobie, z którą teraz jesteś w związku. Może pojawić się u niego obsesja na punkcie twojego nowego partnera, co czasami może się przerodzić w stalking, w nękanie, prześladowanie, nawet w miejscach publicznych. Narcyz będzie urządzać sceny, będzie krzyczeć, będzie zdenerwowany nawet w miejscach publicznych. Oskarży cię o to, że go zdradzasz. Może być to dla ciebie bardzo niebezpieczne, nieprzyjemne, ponieważ nigdy nie wiesz, co narcyz może zrobić w następnej kolejności. Nie wiesz, do czego może się posunąć, jaki będzie jego kolejny krok. Dlatego musisz zrobić wszystko, co jesteś w stanie, tak by się chronić. By chronić swoje bezpieczeństwo, by chronić swoje zdrowie i życie, ponieważ narcyz nie ceni twojego życia. Nie ceni go tak, jak ty cenisz swoje życie. Twoje życie jest dla ciebie ważniejsze niż dla narcyza. Dlatego ma na twoim punkcie taką obsesję. Dlatego nie obchodzi go to, co ci zrobił. Pamiętaj, że narcyz nie ma empatii. Skupia się wyłącznie na sobie, na swoich uczuciach, na swoich potrzebach. Nie ma żadnych zasad, wartości etycznych, moralnych. Nie ma sumienia. Nie będzie się czuł źle, gdy zrobi coś złego. Powie, że go do tego zmusiłeś. Uzasadni to. Narcyz może nawet naśladować twojego partnera, ponieważ czuje się przez niego niewystarczająco dobry. Dlatego może poczynić pewne zmiany. Będzie starał się zachowywać jak nowa osoba w twoim życiu.
Narcyz będzie chciał cię wpędzić kilka metrów pod ziemię. Będzie chciał zranić, ponieważ chce, żebyś czuł się tak jak on. Chce, żebyś doświadczał takiego bólu i cierpienia, jakiego on doświadcza. Narcyz będzie chciał, żebyś czuł się winny, nawet po tym wszystkim, co ci zrobił. Nigdy nie był dla ciebie dostępny, lecz będzie oczekiwał, że ty będziesz dla niego dostępny. Narcyz będzie chciał cię odizolować od innych ludzi, od ludzi ci bliskich, od ludzi, którzy chcą dla ciebie dobrze. Będzie chciał cię odizolować od ludzi, którzy ci się podobają lub którym się podobasz. Narcyz nie chce, byś mógł liczyć na jakiekolwiek wsparcie. Nie chce, byś miał kogokolwiek w swoim otoczeniu. Chce całej twojej uwagi tylko dla siebie. Narcyz jest bardzo niepewny siebie. Obawia się, że możesz wybrać kogoś innego. Dlatego jest taki kontrolujący. Dzieje się tak nawet, gdy to narcyz jest tym, który cię odrzuca. W dalszym ciągu będzie uniemożliwiał ci ruszenie naprzód, a to dlatego, że jest bardzo zazdrosny. Nadal będzie uważać, że jesteś jego własnością, nawet jeśli o tobie zapomni. Nawet jeśli będzie tobą znudzony i zajmie się nowym celem, nowym źródłem zasilania. Narcyz w dalszym ciągu nie będzie chciał, żebyś był zaangażowany w inną relację. Nie przejmuj się tym, jak chory i zaburzony jest narcyz. To nieważne, jak działa jego umysł. Ważne, byś zaczął się skupiać na sobie i na swoim życiu, na tym, co możesz zmienić na lepsze każdego dnia. Wyznacz sobie cele i konsekwentnie do nich podążaj. Zasługujesz na coś lepszego. Zasługujesz na więcej. Zasługujesz na kogoś innego niż narcyz. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.